Siema, zostawiacie 50 łapek i kolejny odcinek nagrywamy. Dawaj, spierdalaj. Powiem, że jakiś chuj ci Merola zapierdolił. Tak.
Ej, mordy, mordy, chcecie kupić klamę? Mordy, chcecie kupić klamę?
Nie stać nas, nowi jesteśmy.
Dosyć tanio. Dobra, pukawka, pukawka, stary.
Dobra, spierdalamy szybko. Kurwa, pa, jaka bojówkarze. <laughs> Jaka bojówka na tym serwerze jest. Ja nie zauważy, że chcę nas porwać. <laughs> Widziałeś kurwa jakie parkowanie?
Wysiadaj, kurwa. Jeden i drugi.
Powiedz, o co mu chodzi.
O co jest?
Wysiadaj, kurwa. Jeden i drugi.
Ale czemu?
Wysiadaj, kurwa, bo cię odpierdolę tu.
Ale co ty tak pod komendą, kurwa?
Wypierdalaj, kurwa, z tego auta, cwelu jebany. Słyszałeś czy nie?
Kurwa, green zone, debilu. <laughs> Ale ty serwis gównem.
Było dobrze słychać tego?
<laughs> Było. Chodź, bo policja jedzie. Kurwa, chodź policja.
Halo, co to było, obywatelu?
No, wkradał nam się do auta, udało nam się go pokonać, ale no.
A, dobra, to idę go tam zatrzymać, jedź pan.
Dobra, dobra, dzięki.
O, kier...
<laughs>
A.
Oła.
Panie, wie pan, że pod prąd pan stoi?
Jak prąd? Przecież tu pan jechał.
A pan widzi, gdzie są strzałki w drugą stronę?
Tu żadnych strzałek nie ma.
No proszę zobaczyć obok, tu nie ma, bo pod prąd pan jedzie, no.
<laughs> No właśnie, kurwa, więc nie ma.
<laughs> Weź, zmień pan pas, dobra?
Dobra, dobra. <laughs> Patrz. <laughs> Teraz jedziemy. Dobra, to chodź.
Ale
Dobra, to dawaj się ustawić.
<laughs> Dawaj.
to na trzeci klakson, nie?
No dawaj.
Nie, na zielone, na zielone.
No dobra, na zielone.
<laughs> Na zielone?
Idę, nie wiem.
Dobra.
A.
Dobra.
Czekaj. Dobra, ale się.
To ja biorę udział.
Ej! Zawraca.
<laughs> Walę, w drzewo się wdupił.
Pa, jak go robię. Ja pierdolę.
Co ty robisz, John?
Kurwa mać. Chuju pierdolony. Kurwa, utopimy się, nie kurwa.
Uciekaj, kurwa. <laughs> Spierdalaj.
Pusta usta, ja zrobię w tym czasie USG.
20, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Usta, usta, mi robię. O ty kurwa, no nie sobie, kurwa, co ty robisz, chłopie?
O! Dobra.
Pojebało cię chyba, kurwa.
Aha, ożył.
USG.
Ja pierdolę, chłopie.
Dobra, na 3, 2, 1 teraz panu nastawię tą kostkę. Jest pan gotowy?
Jest pan gotowy?
Kurwa, no może być, no.
Dobra, 3, ostrzegam, będzie boleć.
Dobra, dobra.
2,
Nie, dałem leki, spokojnie.
no będzie ciemniej, ale będzie dalej. 1.
O kurwa, żadne leki, o kurwa!
O, ale się ciepło.
Kurwa! Chłop.
No jak tam u
Kurwa,
Dawaj, wsiadaj do limuzyny,
ciebie?
weź mnie na ręce.
do limuzyny. Dawaj, dawaj.
Weź mnie na ręce stąd, kurwa.
Lecimy, lecimy.
Dobra, dawaj, dawaj. Mnie chłop bierze z tego szpitala.
Dawaj, do limuzyny. Ty, zamknęli nas. A nie. Idziemy do limuzyny.
O, ale zajebista.
Pano, widzisz to?
Ja spierdalam stąd.
Limuzyna, człowieku.
Mnie chłop wywozi.
Masz, wsiadaj tutaj. Dawaj, dawaj, lecimy, lecimy.
Czekaj, kurwa, bo ja jestem na kulach. Dobra, dawaj.
Dawaj, robimy gang, robimy gang.
Dobra, dobra, bojówkarze, nie?
<laughs> Dawaj, bojówkarze, nie?
Bojówkarze, normalnie.
No.
Ej, bo mój John tam jest jeszcze, John jest.
Co ty gadasz, John?
To zaraz...
To jest John?
Jedź, jedź, jedź! Kurna.
Kto to jest?
Bo John jest w szpitalu. Jedź.
Halo?
Ej, podwieźliście mnie panowie?
No jasne, wsiadaj.
<laughs> Ale to kosztuje, kosztuje, proszę pana.
Kosztuje, zapłacę, spokojnie.
Gonią cię.
W policji pracuję, pan się nie martwi. Na komendę możemy, dobra?
Dobra, jasne.
Właśnie bierzemy policjanta w limuzynie, więc...
Ej, na komendę!
No przecież jadę.
To nie jest zła komenda.
Spokojnie, proszę pana, nie będziemy przez miasto jechać, bo to dla pana może być ryzykowne, wiadomo.
Tak, bo korki są, wie pan o co chodzi, po prostu korki, dlatego.
A my generalnie chcemy założyć taką akademię bojówkarzy, nie wiem, czy pan wie, o co chodzi. Panie. <laughs>
Halo, panie policjancie?
Dobra.
Tak?
Co tam?
No i gdzie ta komenda chyba w ogóle gdzie idzie jest?
Jak ogólnie panu minął dzionek? Dobrze?
Fajnie.
No, no to bardzo dobrze.
My porywamy psa, nie?
A bo my jedziemy jeszcze na Maka, rozumiem.
Tak, dokładnie, na
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Do
A akurat
maka jedziemy.
KF-a jakiegoś.
głodny jestem, możemy pojechać.
Do KF-a.
<laughs> Okej, pana kurczaki lecimy, panowie.
<laughs> Na pieski.
<laughs> Na pieska. Bo w odwrotną stronę pojechaliśmy. Sorry, my bad. O, ała! O, widzi pan, tu KFC jest.
Tu jest KFC?
Dobra, teraz pan wysiada i ma łapki do góry. Do góry.
Ej.
Ręce do góry! Gleba!
Gleba, kurwa.
Celuj do niego z palca.
Dobra, weźmy zabierz jeepka, nie?
Biorę go pod ten.
Czekaj.
Gleba!
Mam kurwa zakładnika! Jebnę mu, kurwa! Jebnę mu!
Ręce do góry! Podnieś ręce!
Jebnę mu!
Podnieś ręce!
Tam koleś celuje z tyłu. Dobra, poczekaj ta. Strzelaj do nich! <laughs> Strzelaj! <laughs> Nie, kurwa!
Ciekawy.
Kurwa, oczy mi się odłączyły. Kurwa, nie. Oczy mi się odłączyły jak... Ale was kurwy porobiłem.
Pan strzelał.
Ja pistoletu nie mam, nawet broni nie mam, co wy?
No on nas bił cały czas, on jest, idzie...
Co was biłem, co was biłem?
No byłeś.
No ktoś mnie właśnie pobił, wie pan.
Dobra, panowie, sprawa jest taka.
Kolano mnie nie boli, dlatego się poślizgnąłem.
Panowie, sprawa jest taka. Żona jest w 8. miesiącu ciąży.
Oj, oj, oj.
A to akurat są medycy, to weźmiemy pan na szpital. W którym jest pan miesiącu?
Panowie, ja nie, ja nie.
W 9? Aha.
Co ty niedokształcony jesteś, kundlu? Że będziesz mnie tu kurwa obrażał? No już tu kurwa zaraz idziemy do szefa i kurwa powiem, co tu się działo w radiu.
Dobra.
Panie policjancie!
Co tutaj
Tak?
Bo tutaj kadet mnie od gej wyzywał generalnie.
co z nim tu zrobić? Nie wyzywałem cię od gej, tylko ty powiedziałeś, że jesteś w 9. miesiącu ciąży.
Powiedziałem, że mam żonę. W ósmym Kadet.
Nie, powiedziałeś, że jesteś... Nie, powiedziałeś ty, że jesteś w 9.
Kadet.
miesiącu ciąży, ja ci nie uwierzyłem, bo jesteś chłopakiem, więc nie rozumiem
Powiedziałem.
Proszę pana, co innego, gdyby powiedział słowo na p.
ciebie. Co pan gada?
Słowo gej nie jest obrazą.
Ale to nie chodziło, że powiedział, że jestem gejem, tylko powiedział, śmiał się ze mnie wręcz, że ja jestem w 8.
Nie śmiałem się z siebie.
miesiącu ciąży. Tak, tak. Teraz będziesz się tłumaczył,
Ale ty jesteś, no to
Ale
tak?
od ciebie coś, nie wiem.
skoro pan tak powiedział, no to że pan jest w ósmym miesiącu ciąży, no to w takim razie, no pan ma pretensje do siebie.
Nie powiedziałem tak. Dobra, zobaczymy się w sądzie, tyle powiem.
Brać go na
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين وملايين.